Yo, what's up? Z tej strony Michał i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Fim Speedway Grand Prix. Dzisiaj pojedziemy sobie do Wielkiej Brytanii, gdzie pojedziemy trzecią rundę z 10 walki o Mistrzostwo Świata. No liczymy oczywiście na co? Na półfinał. No to będzie mój cel minimum.
Niezwykłe miejsce.
Ale posłuchajmy.
Stolica Walii może się poszczycić wspaniałym stadionem, którego pojemność sięga 62,5 tysiąca widzów. Naciśnięcie jednego przycisku na pilocie powoduje, że dach Millennium Arena rozsuwa się w ciągu 20 minut. To stadion, który przywołuje ducha Wembley o doskonałej akustyce i przestronnych wnętrzach. Brytyjczycy są dumni, bo przeniesienie Grand Prix z Coventry do Cardiff okazało się strzałem w dziesiątkę. Ekipa Colina Mereditha, układająca tor, przygotowała wspaniałą nawierzchnię, po której można ścigać się na całej długości i szerokości.
No i przejdźmy od razu do zawodów. Powiem wam tak, nie liczcie tutaj, że ja osiągnę
Początek rundy kwalifikacyjnej. Bieg, w którym porażka niczego nie przesądza, zwycięstwo może dać
tutaj finał czy zwycięstwo, bo ja naprawdę nie lubię jeździć na tym torze. No nie potrafię praktycznie na nim jeździć, to jest jedyny taki tor, czy no nie jedyny, mam dwa takie tory, ale to jest jeden z nich, na którym jeździ mi się naprawdę ciężko i zwyciężyłem na nim może tylko z 2-3 razy. No w finałach byłem częściej, ale często też kończyłem przed półfinałami, w półfinałach. Bo to jest taki tor specyficzny, może ja nie umiem na nim jeździć. No ale no nie wiem, no nie liczcie na zbyt dużo dzisiaj.
Na torze pierwszym w kasku czerwonym Tomasz Gollob. Na torze drugim w kasku niebieskim Ryan Sullivan. Na torze trzecim w kasku białym Tony Rickardsson. Najbliżej bandy w kasku żółtym Mark Loram.
No i przejdźmy do naszego pierwszego wyścigu. No powinniśmy tutaj wygrać, no nie. Tutaj Tony Rickardsson i Ryan Sullivan mogą nas załatwić na cacy. Ale z Loramem powinniśmy w sumie wygrać. Powinno być dobrze, no zobaczymy, jak nam wyjdzie. Na starcie zaspaliśmy, no z pierwszego pola też mi nigdy nie wychodzą starty. Ale na trasie powinniśmy sobie poradzić, chociaż z Markiem Loramem, tak, o to chodzi, tak, już go wyprzedziliśmy. I ruszamy w pogoń za Tony Rickardssonem i Ryanem Sullivanem. Teraz za szeroko się wynieśliśmy, wykorzystał to Mark Loram, ale już go pod łokieć dobrze, gdzieś go wypchnęliśmy pod samą bandę. Mark Loram już nam nie zagrozi, a skupmy się na atakach na Ryanie Sullivanie. Zaatakujmy od krawężnika. Nie udało się, spróbujmy jeszcze raz. Troszeczkę szerzej może, nic to nie dało. Zostało nam jeszcze jedno okrążenie, może teraz. Teraz nie, jeszcze nie, ale mam jeszcze pół okrążenia, mam jeszcze jeden wiraż. Ostatni wiraż. I może teraz. Nie, nie, nic nam nie wyjdzie. Kończymy ten wyścig na trzecim miejscu.
Z imponującą przewagą nad rywalami wygrywa Rickardsson.
No ale nie jest najgorzej jeszcze. Zobaczymy, co będzie dalej. To był jeszcze wyścig o nic, więc nie jest tak źle.
I przechodzimy do kolejnego wyścigu.
Rozpoczyna się teraz prawdziwe ściganie.
Wyścig 14. Tutaj pojedziemy z Jasonem Crumpem chyba, z którym możemy mieć spore problemy. No ale co, no jeżeli chcemy, no powinniśmy być w pierwszej dwójce, żeby nie jechać w wyścigu ostatniej szansy.
Ustawienie na starcie następujące. Tomasz, Gollob, Jason Crump, Carl Stonehewer.
No ale Leigh Adams też będzie dla nas bardzo groźnym rywalem, więc musimy się obawiać Adamsa i Crumpa, a Carla Stonehewera powinniśmy pokonać. A start również nie najlepszy, no dzisiaj zasypiamy na startach. Widać to, jesteśmy na trzeciej pozycji. Australijczyków będzie nam no niezmiernie ciężko wyprzedzić, ale się postarajmy, jesteśmy naprawdę bardzo blisko ich. I teraz może, dobrze, tą samą ścieżką co Jason Crump. Zrównaliśmy się teraz praktycznie z Jasonem. Weźmy go leciutko, wypchnijmy, o to chodziło, tak. I jesteśmy już na drugiej pozycji, a zaatakujmy jeszcze Lee Adamsa. Aj, nie dał się, Adams zwolnił i przed nami Adams. Ale spróbujmy się na niego założyć i chyba jesteśmy na pierwszej pozycji. Nie, Adams szybki jest. Postarajmy się teraz może... Oj, nie, nic nie wyszło z tego, co chciałem. Chciałem zwolnić i za jego plecami ściągnąć do krawężnika. Nie udało się. Ostatnie okrążenie. Zejdźmy jeszcze do krawężnika. Nie, nie udało się. Z środkiem jesteśmy za Lee Adamsem.
Z imponującą przewagą wygrywa Adams.
Ale druga pozycja daje nam to, że omijamy wyścig ostatniej szansy i pojedziemy od razu w wyścigu, w którym będziemy walczyć o półfinał.
Tutaj stawką jest półfinał.
Taka sama obsada wyścigu będzie teraz jak w naszym pierwszym wyścigu, czyli pojedziemy z Ryanem Sullivanem, Tony Rickardssonem i Markiem Loramem. Jeżeli znowu będziemy trzeci, no to pojedziemy w wyścigu ostatniej szansy, a tego nie chcę.
Tony Rickardsson, Ryan Sullivan, Tomasz Gollob, Mark Loram.
Do tego wyścigu musimy podejść najbardziej skoncentrowanie jak potrafimy. Musimy go wygrać, to jest nasza ostatnia szansa. Znaczy nie jest to nasza ostatnia szansa, ale powinniśmy go wygrać, albo chociaż być na drugim miejscu. Ale Sullivan i Rickardsson to trudni rywale, chociaż start nam wyszedł. Po raz pierwszy start w tych zawodach nam wyszedł, dobrze. Nie wiem, czy troszeczkę nie za szeroko. Rickardsson jest pierwszy, jesteśmy na drugiej pozycji. Jest dobrze. Środkiem toru, za Rickardssonem, dobrze. Za nami kto jedzie? Sullivan jest bardzo blisko, ale może nie da rady nas wyprzedzić. Teraz za szeroko wyszliśmy i Sullivan to wykorzystał. Loram już jest bardzo daleko, ale Sullivana, dobrze. Po krawężniku, tak jest, dobrze. Dobrze, Sullivan już nam nie zagrozi, a no Sullivan w ogóle wyjechał na murawę. No to już raczej mam pewną drugą pozycję i awans do półfinałów. A to niego Rickardsona już raczej nie wyprzedzimy. No i nie będziemy nawet się starać, bo jeszcze mogłoby się uszkodzić naszym wypadkiem lub wykluczeniem. A po co nam to, jak mamy pewny teraz wjazd do półfinału? I na drugim miejscu zakończymy sobie ten wyścig.
I wchodzimy do półfinałów. Tak jest, Tony Rickardsson i drugie miejsce zajmuje Tomasz Gollob.
Z imponującą przewagą nad rywalami wygrywa Rickardsson.
O, ciekawe jestem, na kogo trafimy w półfinałach. Jedno jest pewne, na pewno nie na Tony'ego Rickardssona i to jest bardzo dobre. Oj, nie chciałem powtórki. Dobrze, przejdźmy dalej.
Emocje sięgają zenitu, teraz już nie można się pomylić.
No, półfinały bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe, dwóch Australijczyków, jeden Anglik. No można powiedzieć, że będzie bardzo ciekawe. Ze wszystkimi z tych trzech zawodników już dzisiaj się zmierzyliśmy.
Pierwszym w kasku czerwonym Tomasz Gollob. Na torze drugim w kasku niebieskim Mark Loram. Na torze trzecim w kasku białym Ryan Sullivan. Najbliżej bandy w kasku żółtym Leigh Adams.
No i z tych trzech zawodników nie pokonaliśmy tylko Lee Adamsa. Marka Lorama pokonaliśmy dwa razy, Sullivana raz i raz przegraliśmy. Na Adams niestety nad nami górował, no ale mamy szansę na rewanż. Ale zaspaliśmy na starcie, to jest pierwsze pole, którego nie lubię, tu zawsze zasypiam niestety. Niestety jestem na ostatniej pozycji, to są półfinały, no musimy jakoś atakować, starać się.
Sullivan na prowadzeniu.
Może gdzieś przy krawężniku jakimś atakiem. W końcu dwóch zawodników idzie blisko siebie, no i wyrzuciło nas, źle wszedłem w wiraż. Zrobiłem błąd za błędem, który może mnie kosztować półfinał. Znaczy, przepraszam, może mnie kosztować finał. No i czwarta pozycja nie jest na pewno dobra, ale teraz atak jest, tak jest, o to chodziło, właśnie.
Pierwszy jedzie
Jesteśmy na trzeciej pozycji i teraz przy krawężniku. Wypchnijmy troszeczkę Marka Lorama. Wychodzimy na drugą pozycję, gdzie są rywale? Oj, blisko, siedzą nam na ogonie. Teraz za szeroko, błąd, źle weszliśmy w wiraż, czy się utrzymamy? Adams depcze nam po piętach, ostatni wiraż. Jak dobrze wejdziemy, to utrzymamy drugą pozycję. Tak jest. Wjeżdżamy do wielkiego finału razem z Ryanem Sullivanem. No i w wielkim finale na pewno będzie ciekawie.
Kto wygra dzisiejsze zawody Grand Prix?
<clears throat> Naprawdę dziwię się, że mi się to udało, bo zawody zaczynały się kiepsko od trzeciego miejsca, pokonując tylko Marka Rolama. A teraz jesteśmy w wielkim finale, gdzie mamy duże szanse na miejsce na podium.
Kolejny od krawężnika Mikael Karlsson, Tomasz Gollob, Ryan Sullivan, Tony Rickardsson.
Sullivan i Rickardsson mogą być dla mnie no, nie do ugryzienia, ale Mikaela Karlssona powinniśmy pokonać spokojnie i stanąć chociaż na trzecim stopniu podium. No ale oczywiście walczyć będziemy o zwycięstwo w całych zawodach. Zobaczymy, co nam wyjdzie. No i startujemy. Zaspaliśmy, ale Karlssona chyba damy radę?
Rickardsson na prowadzeniu.
Nie. Dobrze, ale jesteśmy na drugiej pozycji. Rickardsson jest za nami, Tony Rickardsson, no. Nie uwierzyłbym, gdyby ktoś mi powiedział to przed zawodami.
Przyjedzie
Ale już Rickardsson wychodzi tam na miejsce drugie, chyba nawet pierwsze. A teraz Carlson został wypchnięty przez Rickardssona i Sullivana, a ja to wykorzystuję, jestem na trzeciej pozycji, dobrze. No i co, przejdźmy do ataku. Pierwszy Rickardsson, zaraz Sullivan, a ja tutaj staram się zaatakować jakoś Sullivana, ugryźć to z jednej, to z drugiej strony. I teraz chyba mamy Ryana Sullivana, tak? Chyba jest Ryan Sullivan wyprzedzony? Tak jest. Wyprzedziliśmy Ryana Sullivana, ale Carlson to wszystko wykorzystał. Zamknąć Carlsona. Wyjechałem razem z Carlsonem na murawę, niestety. Ale Carlson wyjechał pierwszy, więc ja stanę na trzecim stopniu podium i dostanę 18 punktów Grand Prix.
Z imponującą przewagą nad rywalami wygrywa
Weźmy, może sprawdźmy powtórkę z tego wyścigu. No, tak jak mówiłem, Rickardsson, Sullivan i my na trzecim miejscu 18 punktów. No i staniemy na podium. No i przejdźmy, zobaczmy koronację na podium, jak to wygląda. Tony Rickardsson cieszy się zwycięstwem, podnosząc swój puchar. Po jego prawej stronie w czarnym kewlarze Ryan Sullivan. No i my na najniższym stopniu podium. Pełno dziennikarzy w koło. No, jest co świętować. Trzecie miejsce to dla nas bardzo dobra pozycja. W końcu nie układało nam się te zawody od początku. Finał też nam się nie układał po naszej myśli, a jednak stanęliśmy na podium, wjechaliśmy do wielkiego finału. Więc jest super. Sprawdźmy, jak reszta Polaków sobie poradziła. Krzysztof Cegielski 4 punkty, Sebastian Łamek 3 punkty i Grzegorz Walasek 1 punkt, no porażka. O, Piotr Protasiewicz jako dzika karta pojechał z numerem 23, zdobył 2 punkty. No, jeszcze wypada się cieszyć, no ale słabo pojechał. W klasyfikacji generalnej jesteśmy ex aequo na pierwszym miejscu z Tony Rickardssonem, mamy po 63 punkty. Dalej na trzecim miejscu jest Ryan Sullivan 54, no i dalej Carlson, Adams, Crump. Crump szczególnie jakoś dziwnie zadziwia mnie Crump, bo jest naprawdę bardzo słaby ten sezon. Czwarte był w finale, później w ogóle nie wszedł do półfinałów. I teraz dzisiaj znowuż nie wszedł do finału, teraz do finału nie wszedł. Trzeci w półfinałach, no zadziwia mnie Crumpy. A no my mamy dość równą formę, bo w każdych zawodach byliśmy w finale. Na początku byliśmy drudzy, w Bydgoszczy wygraliśmy, teraz trzecie miejsce, w każdych zawodach w finale, no jest dobrze. Na Tony Rickardsson dwa razy wygrał, a raz odpadł w półfinałach na trzecim miejscu, więc dlatego ma tyle samo punktów co my. No i przejdźmy do sklepu. Mamy niecałe 7000, musimy naprawić silnik. Naprawmy również ramę.
Koło przednie naprawmy, koło tylne i finansowo brakuje nam. Zobaczmy, jak koło trzecie silnik, ile kosztuje? 16 tysięcy, no to nas nie stać. Ale możemy sobie kupić przednie koło, to najlepsze trzeciej generacji i tak samo tylne koło, najlepsze nie no, tylne koło nas już niestety nie stać. Ale chociaż przednie koło będzie trzeciej generacji, tej najlepszej. No to chociaż na tyle mogliśmy sobie pozwolić. Zapiszmy grę. Zróbmy oczywiście nadpisanie. Tak, wstecz. No i zapraszam Was już do kolejnego odcinka, w którym pojedziemy Grand Prix w Słowenii. To wszystko na dziś. Do usłyszenia. Cześć!